Hej, jestem Mateusz, bawię się klockami Lego już od dłuższego czasu, można powiedzieć od dzieciaka. Moje pierwsze zestawy dostawałem w początek lat 90. Mój ulubiony zestaw, kupiony niedawno, właśnie taki monorail, tutaj jak Piotrek też ma. <laughs> Było kupione, z realizacja marzenia dzieciństwa, no i oczywiście realizuję dalej swoje dziecięce marzenia, to jest kolejki Lego. Coraz więcej tych kolejek mam, niedługo chciałem zbudować taką makietę całkowicie Lego, miasteczko i to wszystko, to mam w planach. Oczywiście kontynuując dalej jeszcze kosmiczne Classic Space'y, to jest wszystko.
No to cześć, jestem Piotrek. Od lat naprawiam pralki, to znaczy buduję z Lego. <laughs> Pasjonat także Lego Space jak Mateusz. No może nie mam takich zapędów do budowy makiet z pociągami, ale ogólnie odnalazłem się w robieniu recenzji starych zestawów i to mnie strasznie kręci. Jeśli chodzi o budowanie jakichś moków, no to w zaciszu domowym coś tam się buduje. Głównie skupiam się na projektach komputerowych, bo jednak jeszcze nie mam tak wiele części i to mi się nawet całkiem podoba. No co jeszcze? No, mieliśmy dużo fanu dzisiaj z budowy tej spontanicznej <laughs> naszej kolejki kosmicznej. Udało się to, zobaczycie potem efekty i co się z tym robi, jak to wygląda. No i mam nadzieję, że jakoś was zaciekawimy sobą i <laughs> naszym zachowaniem, bo jednak to nie było zbyt chyba poprawne, także... No, także było dużo radości, dzięki. Haha! Zwyciężymy! Kto zwycięży? My. <laughs>
Pierwszy moduł. No to mamy wysyłanie z satelitki, więc jak to musi być? Przygotowanie, rozłożenie płóz. O, tu otwieramy cały hangar do rakiety. Dźwig na razie odstawimy na bok i podnosimy. Rakieta gotowa do wystrzału z satelity. Oczywiście satelitę z boku mamy i należy zaczepić i można na orbitę wysłać satelitę.
Good. Piękne odgłosy rakiety, powiem Ci, Koper, że to wygrywa, jeśli chodzi o efekty specjalne. Dobra, no to teraz tak, to jest nasz kosmiczny pociąg. I jest to pociąg zbudowany w stylizacji serii Lodowa Planeta 2002, z tego co dobrze pamiętam. Ewentualnie pokopałem rok, więc Lodowa Planeta. Tak, to ma trzy części. Zacznijmy od przodu. Z przodu mamy główną lokomotywkę. Sterownia, bardzo ładna szyba. Tutaj mamy część, w której trzymamy sobie małego pomykacza. Jest to taki mały pojazd, egzoszkielet, do którego możemy sobie wsadzić minifiga i dzięki temu możemy sobie gdzieś tam chodzić i rozkuwać lód piłą łańcuchową. Bardzo pojemna ładownia. Tutaj ładnie obudowana część z baterią, no bo to wszystko jeździ, więc gdzieś musi się bateria trzymać. Dodatkowe jakieś tutaj rzeczy typu zapasowa piła łańcuchowa z nartami. Bardzo ładne detale w postaci antenek, radarów, talerzy, światełek, nart i innych tego typu rzeczy. Wszystko nam się tu fajnie zamyka. Niestety niektóre części są już wiekowe i nie trzymają tak sztywnie, jakbyśmy chcieli, no ale cóż, nie? <laughs> Korzystamy z tego, co mamy, nie? Na montażu, jak to było budowane, widzieliście, ile było klocków, ile było zabawy, więc hej, cud, że się udało. Środek. Tutaj mamy silnik monoraila plus wesoły dźwig, który pomaga nam przewozić różne rzeczy typu rakieta, typu ten nawet mały pomykacz, egzoszkielet, wszystko ma magnesy, więc możemy sobie to operować tym, przewozić, kłaść gdziekolwiek i wszystko fajnie działa. Całej budowli animuszu dodają żuraw, stacja oraz miły akcent w postaci znaku drogowego. <laughs> Dobra, panie Koper, lecimy dalej, pokażemy co to.